W zamku Wartburg na stromym urwisku Te niemieckie przepaście i szczyty Wbrew mej woli, a gwoli ucisku wyniesione pod boskie błękity Pismo święte z przekładnej łaciny Na swój własny język przekładam. Ożywają po wiekach dawne cuda i czyny. Matką Ewa znów, ojcem znów Adam. Bliźnim jest mi tragiczny Abraham, Gdy poświęcić ma syna w ofierze, Widzę ogień na sodomy dachach, gdzie zwęglają się grzeszni w niewierze. Bezmiar winy i kary surowość brzmią prawdziwie w mym szorstkim języku. Na początku jest słowo i okrutnie brzmi słowo, ale spójrz wokół siebie w rytmie. Grzechy Rzym za gotówkę odpuszcza, Lecz w wojennej się duża rozkoszy, A wiesz, w zbroi w ubóstwie tkwi tłuszcza, Z której groszy katedry się wznosi, W namach katedr transakcje wszeteczne Ksiądz spowiednik rozgrzeża za pilon. Tak jest było i będzie, Swoje dobro jest wieczne, lecz nie może być wieczny babilon. Z tym więc walczę ja, mnich augustianin, moralności teolog to przytyk, bo w stolicy wołają poganin. Reformator, heretyk, polityk, tak, papieską ja spaliłem, lecz szukajcie miast, które on spalił. Ja na wrotach koście, mnie wyklołam si śpiewali. Słowa palą, więc pali się słowa. Nikt o treści popiołów nie pyta. Ale moja ze stwórcą rozmowa, jak syn jego do drzewa przywita. Niech się gorszy pracia elita. Niech się w mękach świat tworzy od nowa, lecz niech czyta kto umie, niech nauczy się czytać, niech powraca do słowa.